Albercie?
Do usług, szefie.
Uhu!
Proszę powtórzyć. Rozpoznanie nie powiodło się.
Uhu!
Proszę powtórzyć. Rozpoznanie nie powiodło się.
Uhu!
Proszę powtórzyć. Rozpoznanie do usług. Proszę powtórzyć. Proszę powtórzyć. Proszę.
Sprawiedliwi.
A teraz do akcji wkracza sowa. Uhu!
O!
Uhu! Dzień dobry, droga pani. Czyżby wąsik miał lęk wysokości? Spokojnie, to jest zadanie dla sowy. Uhu! Sowie szpony. Yeah. Sowomerang. Yeah.
Można spytać, co chcesz zrobić?
Ej, super sowa tak łatwo się nie poddaje. Kici, kici, kici. Chodź do sowy. Au.
Dobra, dzwonię po straż pożarną.
Nie ma takiej potrzeby. O, wąsik, spokojnie, nie ruszaj się. Au. O.
Pan Sowo, już piąty raz w tym tygodniu musimy cię ratować.
W końcu zrobi sobie pan krzywdę. Niech pan zakłada chociaż kask.
Ale wy nie nosicie kasku.
Pani Sowo, już panu tłumaczyłam. To nie to samo. My jesteśmy superbohaterami.
Mamy prawdziwe supermoce i magiczne wdzianka.
Tak, wiem, ale ja od dzieciństwa marzyłem o tym, żeby zostać prawdziwym superbohaterem.
Szybko, chłopcy!
Teleflash.
Wyczyny Biedronki i Czarnego Kota inspirują niektórych do zabawy w superbohatera. Ale czy to dobrze? Odpowie nam nasza dziennikarka Klara Kontar.
Dzisiaj po raz kolejny Biedronka i Czarny Kot przyszli z pomocą samozwańczemu superbohaterowi Sowie.
Dzięki życzliwym radom moich przyjaciół, Biedronki i Czarnego Kota, następnym razem poradzę sobie lepiej. Udoskonalę do tego czasu sprzęt i zadbam o kondycję, bo gdzie potrzebna pomoc, tam leci sowa! Sowi pył! Przepraszam.
Czy możecie to jakoś skomentować?
W sumie to wspaniały człowiek, ale zapamiętajcie sobie, dzieci, nie wolno go naśladować, jasne? To po prostu niebezpieczne.
Biedronka ma rację, nie robimy tego w domu. Umowa stoi? Hmm?